Jerzy Doroszkiewicz, Politechnika Białostocka. Jesteśmy w Centrum Nowoczesnego Kształcenia. Trwa wielka konferencja kół naukowych, a ze mną jest Grzegorz Giermoła, student drugiego semestru logistyki na Wydziale Inżynierii Zarządzania, członek Studenckiego Koła Naukowego Logistyki LogiSQUAD.
Dokładnie tak.
Logistyka to jest wiedza, która jest przydatna w zasadzie wszystkim, ale nazwa nie zawsze wyjaśnia, czym tak naprawdę logistyka się zajmuje, więc zacznijmy może od tego.
Cóż, no, szczegółowo, to logistyka to jest nauka o przewozie, transporcie, przesunięciach materiałów. Od greckiego słowa logos, którego niestety znaczenie zapomniałem.
No właśnie, no, bo tutaj jesteśmy w Polsce, na Politechnice Białostockiej i chodzi o to, żeby przewozić, transportować, planować.
Dokładnie tak.
Jaką pracę wykonują absolwenci logistyki? Kim można być? No wiadomo, że pracować w tak zwanej spedycji, czyli właśnie wysyłaniu, tak, planowaniu przewozów towarów.
Mhm.
A co jeszcze można robić?
Znaczy logistyka nie równa się transport, do tego zacznijmy.
No oczywiście.
Absolwent z mojego kierunku ma bardzo szeroki zakres. Od pracy w przedsiębiorstwie, które produkcyjnym, na dziale zarządzania magazynowego, bądź jako kierownik magazynu, po nawet sterowanie całą gospodarką, planowanie w firmie, po właśnie spedycję, pracę w transporcie, czy nawet spedycję morską. Zakres tych studiów jest bardzo szeroki.
Magazynowanie, a więc magazyn wysokiego składowania.
Między innymi.
Magazyn wysokiego składowania to jest taki model, który właśnie na Wydziale Inżynierii Zarządzania można znaleźć i na tym modelu ćwiczyć dokładnie to, jak się nazywa.
Dokładnie tak.
Czy to oznacza, że także studiując logistykę zajmujecie się pisaniem oprogramowania?
Tak, mamy przedmioty związane z pisaniem programowania.
No bo inaczej ten magazyn wysokiego składowania by nie działał.
Nie miałby prawa zadziałać. W dzisiejszych czasach bez dobrego programu nie zadziała nic.
Czyli nawet jeśli myślimy, że logistyka to tylko planowanie czy przestawianie, to tak naprawdę jest to wiedza oparta o programowanie, także o elementy automatyki i robotyki.
Dokładnie tak. No, żyjemy w takich czasach, że no niestety samo zaplanowanie, że coś ma być gdzieś o którejś godzinie tego i tego dnia, to akurat jest bardzo istotną częścią, ale nie ukrywajmy. Programowanie, znajomość obsługi programów, umiejętność poruszania się płynnie w systemie, to jest, nie ukrywajmy, dość, nie powiem, że najważniejszy, ale dość istotny element pracy jako logistyk.
A czym zajmujecie się w studenckim kole naukowym logistyków LogiSQUAD? Właśnie programowaniem, czy też jakimiś szerszymi zagadnieniami?
Znaczy, generalnie zajmujemy się właśnie organizacją spotkań z biznesem. Staramy się połączyć naszych studentów z ludźmi z biznesu. Naszymi takimi największymi wydarzeniami jest Dzień Logistyki, który organizujemy u nas na wydziale. Niestety w zeszłym roku z racji na obostrzenia covidowe odbyło się to zdalnie, ale zawsze jest to duża impreza. Zapraszamy ludzi z biznesu, stanowiska.
Przedsiębiorcy się wystawiają. Organizujemy również tak zwane środy z logistyką. Są to spotkania felietonowe w postaci wykładów, kiedy ludzie naprawdę z biznesu, którzy na co dzień pracują, żyją w tym systemach logistycznych, opowiadają nam o swojej pracy, opowiadają nam o swoich firmach.
Kto bierze udział w takich spotkaniach? Czy po prostu studenci z kierunku logistyka na Wydziale Inżynierii Zarządzania Politechniki Białostockiej, czy głównie osoby skupione w kole naukowym, które jakby poszerzają swoją wiedzę i jednocześnie mają możliwość poznania przyszłych pracodawców?
Technicznie, praktycznie rzecz biorąc wszyscy. Naszą grupą docelową są studenci, a oczywiście nasze spotkania są otwarte. Może wejść dosłownie każdy.
Czy teraz już spotykacie się stacjonarnie na Wydziale Inżynierii Zarządzania w Kleosinie?
Tak, udało nam się do tego wrócić. Na szczęście.
Tam jest bardzo interesująca baza po prostu lokalowa. Macie duże sale wykładowe, macie aulę, więc tak naprawdę ponad 100 osób może uczestniczyć w jednym takim spotkaniu, jeśli tylko mają ochotę.
Dokładnie tak.
Jak jeszcze macie plan jako Studenckie Koło Naukowe Logistyki LogiSQUAD?
Cóż, na pewno dalej łączyć biznes ze studentami. No oczywiście planujemy również ponawiać nasze wydarzenia, takie jak Środa z logistyką czy Dzień Logistyki. Planujemy również kilka innych projektów, o których usłyszycie za niedługo.
To troszeczkę brzmi tajemniczo, ale cóż, wiadomo, że lepiej nie chwalić dnia przed zachodem. Grzegorz Giermoła, student logistyki z Wydziału Inżynierii Zarządzania, też członek Studenckiego Koła Naukowego Logistyków LogiSQUAD był naszym gościem. Kto chce dołączyć do Koła Naukowego Logistyków, niekoniecznie musi studiować na Wydziale Inżynierii Zarządzania.
Najlepiej by było, żeby studiował.
Ale jeśli na przykład dobrze zna jakieś programowanie, informatykę,
Powiem tak, jeszcze nie powiem tak, w kole jestem od 2 lat, to jeszcze nie pamiętam, żeby ktoś spoza wizu chciał się dostać do koła, także nawet nie wiem, jaka jest procedura. Ale zawsze można spróbować.
czyli pomyślcie, czy nie warto poszerzać swoich horyzontów i nauczyć się czegoś nowego, jednocześnie studiując w Politechnice Białostockiej. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.